Cholera. To Godzilla.
Noż cholera, znów to samo. Pod względem finansowym powrót Godzilli był na serio udany. Budżet zwrócił się i film sporo zarobił, więc od razu zaczęto przygotowania do kontynuacji.
Producent Tomoyuki Tanaka stwierdził jednak, że wraz z powrotem Godzilli na stary szlak, wymazując całą serię Showa, trzeba postawić na nowości.
Jednak nie było to takie proste, bowiem pomysłów zwyczajnie było brak.
Postawiono zatem na wsparcie fanów. Toho w rok po premierze swojego nowego Monster Movie zorganizowało konkurs na potwora do nowego filmu. Miało to nie tylko dać nowe pomysły, ale i sprawdzić, jak duża będzie reakcja fanów. Nadesłano ponad 5000 prac, co było wynikiem co najmniej zadowalającym. Spośród nich wybrano najlepszy pomysł na potwora, który został nadesłany przez fana Shinichiro Kobayashiego, który najwidoczniej dysponuje niezłą wyobraźnią, jeśli wymyślił coś takiego.
I wiecie co? Ten film nie tylko naprawia chyba wszystkie błędy poprzednika, ale jest tak zajmujący, że automatycznie staje się jednym z moich ulubionych filmów serii.
Spójrzmy najpierw na fabułę. Scena otwierająca obrazu dzieje się tuż po akcji poprzedniego filmu, gdzie naukowcy przeczesują Tokio i natrafiają na materiał genetyczny Godzilli. Jako iż komórki gada są iście ważnym materiałem, który odmieniłby losy biotechnologii,
Czy jak to się nazywa, whatever.
Saradia, wymyślony kraj, który służy jako stereotypowa kraina arabska, kradnie komórki. W wyniku zamieszania jednak ginie córka naukowca Shirigami, Erika. Po kilku latach komórki Godzilli znów są potrzebne, tym razem do stworzenia antybakterii nuklearnej, która mogłaby być nową bronią na Godzillę, którego jawny powrót przewiduje telepatka, Miki Saegusa, której perypetie będziemy jeszcze podziwiać do końca serii Heisei. Naukowiec Shirigami jednak, eksperymentując z komórkami Godzilli, tworzy roślinę, której nie da się unicestwić i która przypadkowo powiększa się do niesamowitych rozmiarów.
Jak widzicie, rys fabuły jest dość zawiły. Nie przeszkadza to jednak reżysero-scenarzyście Kazuki Omoriemu bardzo sprawnie spleść fabułę.
Nagromadzenie wątków z różnych gatunków filmowych tylko pokazuje, że mamy do czynienia z dobrym reżyserem, bowiem mamy tu elementy kina sensacyjnego, komediowego, romantycznego. Nie przeszkadza to jednak Omoriemu ładnie wkomponować to w film, który jako całość jest jednak kinem kaiju, mimo nagromadzonych wątków. Zaletą jest również to, że wątek ludzki nie jest tu dodatkiem do potworów, tak jak często bywało. Najczęstszą tego przyczyną w starszych filmach były postacie, które były po prostu średnio napisane. Tak samo było w poprzednim filmie, akcje nadbudowywały prawie jedynie elementy audiowizualne, rzadko kiedy jakiś dialog. No wiecie, fabuła była po prostu przeciągnięta.
Tu mamy kontakt z zupełną tego odwrotnością.
Film od samego początku pędzi niczym transsyberyjska kolej, nie tylko dzięki temu, że mamy tu tak dużo akcji, jest też parę bardzo fajnych zwrotów fabularnych, no i postacie z krwi i kości.
Może nie chodzi o to, że jakie to są cudowne osoby, jak chciałbym mieć ich figurki na biurku, jak będę je pamiętać całe życie, ale są po prostu napisane bardzo wyraźnie i różnorodnie. Pomaga tu też aktorstwo, bowiem chyba wszystkie osoby są tu zagrane bardzo dobrze. Moją ulubioną postacią był Goro Gondo, który w przeciwieństwie do tego żula miał zabawne teksty.
Wszystkie te niestrawne rzeczy ci nie służą. Zostań przy paleniu.
No dobra, może to nie jest jakiś szczyt komedii, ale daje się gościa lubić, jak wszystkie postaci w tym filmie.
Wraz z całokształtną oryginalnością filmu idzie w parze jego kompletnie inna atmosfera względem poprzednika. Przypomina mi to nieco sytuację z sequelem Ósmego Pasażera Nostromo. Tak samo jak pierwsza część była mroczna i dużo czerpała z horroru, tak druga część to kino akcji w swojej kategorii nie gorsze niż pierwsza część. Taką samą sytuację mamy tutaj. Jak tamten film był symboliczny, tak tutaj jest już dużo bardziej, nie mogę powiedzieć, że lekko, ale nie ma tej nutki horroru co w poprzednim filmie. Nie tylko scenariusz i postacie na to działają, ale też muzyka Koichi Sugiyamy, która jest moją ulubioną z całej serii.
Naprawdę, tak dużo energii i przygody znalazłem chyba tylko u Johna Williamsa. A to podkreśla, że realizacja tej ścieżki dźwiękowej stoi na najwyższym poziomie. Jak już mówiłem, dużą zaletą tych wszystkich nagromadzonych wątków jest to, że wcale nie przeszkadzają one w ekspozycji potworów.
Godzilla otrzymał tu nowy kostium i sądzę, że ma bardzo dobre proporcje, czego nie miał chociażby poprzedni, bo głowa była trochę za duża. Tytułowy gad jest tu jeszcze bardziej wkurzony niż w poprzednim filmie i to działa bardzo pozytywnie na jego charakter, bo znów jest tutaj po prostu zły.
Biollante natomiast został stworzony z komórek Godzilli, co powoduje, że jest ni to bratem, ni to siostrą, ni to matką, ni to ojcem chrzestnym, a zmodyfikowaną kopią jaszczura, tym samym stworzeniem.
Potwór ten występuje w dwóch formach. W pierwszej z gigantyczną różą i wtedy też możemy obserwować jego pierwsze starcie z Godzillą, które jest niezwykle kreatywne, tak samo jak i drugie, z kolejną formą Biollante, która jest dużo bardziej zwierzęca i przerażająca. Niestety tutaj objawia nam się wada filmu, bowiem walki są, domyślam się, że ze względu na trudność ich realizacji, na serio krótkie, szczególnie jak ten tytuł Godzilla kontra Biollante. Ale to nieduża strata, bowiem podczas ich trwania dostaniemy bardzo kreatywne rozwiązania, w które natychmiast się wciągniemy.
I chyba jedynym moim problemem, prócz krótkich walk, jest kompletnie niepotrzebny wątek romansu pomiędzy dwójką głównych bohaterów.
Przez film rozdzielają się oni, aby spotkać dopiero na końcu. Tak naprawdę to wiemy, że oni są w związku tylko po tym, że mamy ten dialog.
Ale źle się czuję z tym, że fundacja wspiera laboratorium.
だからといって私とあなたの間がどうだ っていうの？
To chyba nie przeszkadza, żebyśmy byli ze sobą.
Nie ma między nimi żadnej chemii i z biegiem czasu zastanawiamy się, po co w ogóle dano coś takiego. Do tego ta dziewczyna jest jakaś dziwna.
Byłeś nadzwyczajny, Supermanie.
Jezu! On powrócił do ciebie po pościgu za arabskim agentem, który celował do niego z karabinu maszynowego i cudem uszedł życiem, a ty podchodzisz do niego z uśmiechem i mówisz: mój Supermanie? Aleś ty troskliwa.
Byłeś nadzwyczajny, Supermanie.
A, no i mamy tu jeszcze Super X2, czyli następcę naszego latającego czołgu, który nadal wygląda jak latający czołg. Tam kogo to obchodzi, jest jeszcze fajniejszy niż poprzednim razem.
Podsumowując, film jest rewelacyjny.
Podczas jego oglądania dostajemy całą masę oryginalnych pomysłów i kreatywności, jednak film nie jest przerostem formy nad treścią i komponuje to niezwykle dobrze i mimo wielu elementów z różnych gatunków filmowych, ciągle mamy wrażenie, że oglądamy film kaiju. Dzięki muzyce i scenariuszowi obraz w wielu momentach bardzo trzyma w napięciu i ma niepowtarzalny klimat. Jak każdy film z Godzillą ma dobry morał, tym razem godny Parku Jurajskiego. Nie wolno bawić się genami. Jestem pewny, że każdy entuzjasta kina doceniłby ten obraz. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji i oceniania materiału, do usłyszenia.